Witam w kolejnym filmiku. Przychodzę tak naprawdę z kolejnym odcinkiem misji dekantowo. Niestety jestem bardzo udana, nagadałam się, a dopiero chciałam spauzować, to zobaczyłam, że nie odpauzowałam, także po prostu jestem wybitnie zdolna. Co chwilę oczywiście, co chwilę leci do jakiś dekant. No nic, spróbuję jeszcze raz powiedzieć, co chciałam powiedzieć. Ale tak naprawdę to będzie chyba ciężkie. Nie wiem, czy wspomniałam o tym, że w tym odcinku będę opowiadała o marce Kophe. Zapisujemy Kophe. Jest to marka powiązana z Ganache, czyli powiązana z marką od gourmand, marką poświęconą gourmand. Są dwie marki amerykańskie. Z Kophe nie miałam do tej pory styczności, także będzie tak bardzo w ogóle i pioniersko, i w ogóle, bo generalnie mało, nie wiem, czy w ogóle są jakiekolwiek informacje po polsku odnośnie tej marki, o Ganache bardziej. Kophe, mam wrażenie, w tych swoich takich gourmand klimatach wypadło lepiej niż Ganache. Mam zapach Exotic Dance i Baby chyba. Te nazwy w ogóle bym włożyła między książki, że już tak mam mówić. Bardziej bym się skłaniała ku nutom, ku sprawdzeniu nut, dlatego że powiem szczerze, nie wiem, skąd w ogóle kwestia tych nazw. Nie wiem, co to Baby ma wspólnego z czekoladą, kawą, czymś ostrzejszym, przyprawowym i tak dalej. Nie wiem, co to Exotic ma wspólnego na przykład z motywem jakichś takich słodkich alkoholi, ale bardziej takich jesienno-zimowych, koniaki, whisky, tym podobne. Nie wiem, nie wiem. Natomiast to, co mi nie nagrało, to opowiadałam też o tym dekancie Epico Almanera. Przypomnę, że z Epico opowiadałam kiedyś o różnych zapachach w jednym z odcinków takich plażowych, jak byliśmy. To miałam wtedy właśnie próbki różnych i tam opowiadałam, były takie trochę pierwsze wrażenia. Jak odnajdę ten film, to może podlinkuję. Oprócz tego mam dwa flakony Epico, Otello i Sultan. One są w dużej mierze różne do tej strony słodkościową. Ten na przykład Almanera jest dla mnie za słodki. To idzie w takie słodkości, nie powiem, że jakieś zgrzytające, ale to już jest taki poziom jakichś takich słodyczy, nie wiem, takich słodyczowych, cukrowych, cukierkowych i tym podobne, także nie dla mnie. Inny rodzaj słodyczy ewentualnie toleruję. W Epico, Sultan i Otello jest to jednak w inną stronę. W Sultan jest stronę taką bardziej ukierunkowaną, w stronę lokum, ale to dla mnie nie dla mnie generalnie, jakby słodycze lokum, takie słodycze tureckie. Jest to coś ciekawszego, jeżeli chodzi o takie rozpowszechnione słodycze w perfumach, słodkości, ale nie dla mnie. Otello z kolei idzie w stronę takich trochę słodkich alkoholi, takich szlachetnych, jesienno-zimowych, jakieś whisky, koniaki i tym podobne, ale przy którymś użyciu, ogólnie uważam, że jednak za słodko dla mnie, przy którymś użyciu wyszła taka trochę czekolada, pijana czekolada, coś na zasadzie tej czekolady kwadratowej z rumem. Tylko że właśnie w Otello to idzie w stronę słodką, takiej słodkiej czekolady właśnie takiej pijanej i z rumem. Natomiast w moim zapachu czekolada Rum Barco to ta czekolada ta kwadratowa z rumem została tworzona bardziej na zasadzie takiej trochę jednak Bardziej deserowej, ciemniejszej, bardziej ponurej, bardziej wieczorowej, bardziej przełamanej, mniej słodkiej, ale takiej w cudzysłowie pijanej czekolady. Kontynuuję kwestię dalej. Dlaczego misja dekantowo? Dlaczego te dekanty w ogóle lepiej generalnie niż próbki? Dlatego, że czasami taka mała ilość próbkowa nie pozwoli na porządne testy. Nie pozwoli na testy na przykład tylko nadgarstkowe, które czasami czegoś nie ukażą. Potrzebne są testy bardziej nadgarstkowe, przedramienne, zgięcie łokciowe, czasami globalne, czasami nie tylko skóra, ale też aplikacja na ubrania, włosy, czasami odpowiednia aura pogodowa i taka mała ilość względem takiej większej dekantowej po prostu może się okazać zbyt mała. Na przykład o zapachach, o których będę mówiła, a propos takich kwestii budżetowych zapachów, opowiem o dwóch, nie wiem, czy tam w końcu się nagrało to na początku, więc może powiem jeszcze raz. O jednym zapachu już kiedyś było pierwszowrażeniowo. Gdzieś tam mam dekant, ale skusiłam się na kolejny dekant, znowu mi zaraz wszystkie dekanty polecą. Oraz skusiłam się na jeszcze inny zapach z tej serii, a jest to marka, która w pewnym momencie pojawiła się w Douglasie, ale ja znam tą markę i pokazywałam jeszcze flakony jeszcze wcześniej, jak one nie były dostępne w Polsce i to inna seria, ta kolorystyczna, z której mam taki pomarańczowawy flakonik z kwiatem pomarańczy i tak dalej, też taki niebieskawy, chyba się nazywa Serenade, też taki trochę był jeszcze w kolorze powiedzmy miętowym, taki miętowo z jakąś tam domieszką szmaragdowości, powiedzmy kolorystycznie. W Douglasie pojawiła się ta seria czarna, tam gdzie jest ten Smyrna z różą, ten gdzie jest klimat bakaratu, takie trochę drzewne, trochę uniseksowe, różne klimaty, trochę tych zapachów mam w postaci nawet już flakonów. Oraz taka lżejsza seria wód, też z tego mam styczność. Znaczy miałam styczność, też mam flakon, chyba jeden albo dwa. Będę jeszcze opowiadała. Natomiast ta seria, ja ją spotkałam w Douglasie, nie wiem, czy w każdym, z której właśnie jest Hatay, o której już kiedyś opowiadałam, oraz Teria, o której też opowiem dzisiaj, a propos tych budżetowych zapachów, ale nie tylko, jeszcze jeden będę poznawała, bo do mnie jeszcze chyba zdążę odebrać, idzie. Natomiast one są, ja je testowałam bardzo pobieżnie też stacjonarnie. Odebrałam jako w porządku, ale nie jakoś tak po prostu koniecznie wow i w ogóle, chociaż jeden był intrygujący, ale to były testy pobieżne i tutaj właśnie widzę ogromny potencjał tych zapachów po sprawdzaniu z tych dekantów, po sprawdzaniu w większych ilości, jeszcze sobie porządnie posprawdzam i widzę, jak bardzo ważne jest to, że zresztą w natłoku takich dużej ilości testów w miejscu stacjonarnym, czasami to wszystko nam może umknąć po prostu. Umknąć do tego stopnia, że ja tam uznałam to jako okej, a teraz po prostu widzę w tym ogromny potencjał, taką kwestię budżetowych perełek i przypomnę, że Hatay ma w sobie Ma w sobie czekoladowość, taką trochę przełamaną, trochę ostrzejszą, trochę powiedzmy drzewną, trochę pikantniejszą i bardzo dobre parametry, i bardzo dobrą nośność. Teria w takim pierwszym teraz zetknięciu aspekt trochę zamszowy, trochę zamszowo-kwiatowo-osmantusowy, trochę zamszowo przez ten osmantus efekt morelowo-brzoskwiniowy, ale w nutach nie ma ani osmantusa, ani moreli, niczego takiego. Nie wiem, co daje taki efekt, ale po czasie ten efekt trochę znika, zamsz łagodnieje, taka trochę się pojawia irysowo-zamszowość, wszystko jest takie cielesne, bardzo urokliwe, takie eleganckie i widzę ogromny potencjał tego zapachu, znaczy się coś tam świeższego, trochę coś przełamanego, drzewnego, natomiast cały czas z zachowaniem takiej ogromnej klasy, elegancji i uważam, że Teria można mieć mocno na uwadze i uważam jako taki klasyczny, taki bezpieczny, elegancki, taki na wiele okazji, taki uniwersalny i taki dzienny, taki wieczorowy, to Teria jest bardzo dobry, ponieważ ten zapach, który mam Hatai, to z nim może być taki problem, że on ma jednak aspekt ten czekoladowy. Może to nie jest jakieś takie zasłodzenie czekoladowością, taki typowy gourmand, przełamany pikantnością, przyprawami, drzewnością i tak dalej, ale jednak ten aspekt czekoladowy jest. I właśnie chciałam powiedzieć, że to jest taki trochę przykład czekolady, takiej przełamanej, trochę jesienno-zimowej, trochę korzennej, trochę ostrzejszej, trochę orientalnej, trochę przyprawowej i takiej bardziej na jesień-zimę. Natomiast Teria, ja bym ten zapach widziała tak naprawdę. Widziałabym go w różnych kwestiach, różnych porach roku. Może takim zapachem mógłby być całorocznym. On nie ma za dużo w sobie ciężkości. On ten zamsz ma taki bardzo gładki, taki trochę subtelniejszy, nie taki silno ostrzejszy. I to jest taki, ani to nie jest taki skóra-skóra, ani to nie jest taki zamsz-zamsz, to jest taki zamsz z dodatkami, takie dodatki z niuansem zamszu, także ten irys tam też mocno gra, ale takim ładnym, gładkim, cielesnym, kobiecym, eleganckim wydaniu. A jeżeli chodzi o kofę, to mogę powiedzieć tyle, że te baby mają taką czekoladowość, bardziej czekoladowość, taką trochę ponurą, trochę silniejszą, trochę głębszą, bardziej czekoladę niż kawę, chociaż w nutach też jest podawana. Ale jednocześnie potem się trochę robi tak trochę ostrzej, trochę tak takie drapiące, przyprawowe kwestie. Dobry zapach, chociaż nie wiem, czy to jest taki zapach, że ja go muszę mieć. Natomiast ten Exotic ma w pewnym momencie ciekawą aurę takich, tam też jest generalnie kawa i tak dalej, ale takie słodkości trochę w stronę słodkich alkoholi, jakieś whisky, koniaki, rumy i tym podobne, ale też taki aspekt był trochę jakby takich lodów wakacyjnych, trochę śmietankowych, trochę owocowych, trochę truskawkowych, jakby tak z przymrużeniem dużym oka, bo tam nie ma nawet takich nut, które by to jakby sugerowały, wskazywały, ale jakby taka aura obok tej takiej właśnie koniako Whisky, aury i tak dalej. Także opowiedziałam o kolejnych dekantach, o takich rzeczach, które się u mnie pojawiły. Przypomnę Epico Almanera, za słodkie, Teria z ciekawą taką elegancją i różnymi kwestiami, Exotic, które jednak są dla mnie za słodkie, Hatai, które nadal podtrzymuję, że są dobrym zapachem, chociaż niekoniecznie dla mnie, ale nadal taką właśnie kwestią budżetową, perełkową, bo cały czas te zapachy można trafić w bardzo fajnych cenach. Natomiast myślę, że na jesień zimę będzie fajne to Baby i nazwą się nie należy sugerować, jeżeli chodzi o to kofę.